Warlock w Dark and Darker, o Jezu. O Jezu, Dark and Darker, błagam, wróć, nie? Błagam, niech Dark and Darker powróci. Została przedstawiona, widzowie, nowa klasa w Dark and Darker. Jak ktoś nie wie, czym jest Dark and Darker, to to był tytuł, w którym ja się zakochałem. Całkowicie się zakochałem, jestem w pełni kupiony przez to. I to jest Dungeon Crawler w systemie Tarkowa, czyli wchodzisz do lochu swoją ekipą lub sam i z tego lochu musisz wyjść. Jak w nim umrzesz, no to twój cały loot przepada i startujesz znowu. Progres twojej postaci zostaje, ale wszystkie itemy, których nie wyniosłeś, tracisz, więc musisz bardzo mocno szaflować i tosować itemami, które masz w skrzynce, by podejmować decyzję, czy ty dane przedmioty chcesz założyć do lochu i czy chcesz zagrać takiego jakby, jak się w pokerze na to mówi, takiego, wiecie, full rolla, czy chcesz zagrać, czy jednak chcesz grać na zawsze po prostu jakichś w miarę okej przedmiotach, ale nigdy na pełnej ręce, no nie? No i oni mają teraz bardzo mocny pozew od Nexona. To jest azjatycka firma, która robi same pay to win gówno, jebać Nexona i tyle trzeba powiedzieć. I oni ich w ogóle, to jest o tyle ciekawy case, że zarówno Nexon, jak i Iron Mace, czyli twórcy Dark and Darker, są w Korei. Ale Nexon to są takie cwane lisy, że ich pozwali na terenie USA na podstawie tego, że ich centrum interesów jest w USA, ponieważ ich główną platformą sprzedażową jest Steam, ale równocześnie w Korei ich też pozwali i to w ogóle wszystko chodzi o to, że ci ludzie, co teraz robią Dark and Darker, kiedyś w Nexonie pitchowali taki pomysł i oni ich pozwali na podstawie tego, że ten pomysł nie przeszedł i wykorzystali coś, co teoretycznie jest własnością intelektualną Nexona, ponieważ w trakcie pracy w Nexonie zostało stworzone. I teraz tak, poza pozwaniem ich na podstawie prawa DMCA w USA, pozwali ich także wszystkich prywatnie w Korei. I Iron Mace wszystkie prywatne pozwy w Korei wygrał. Wszystkie wygrali. I w tym momencie ich główną linią obrony w Stanach Zjednoczonych jest fakt, że wszystkie dokumenty muszą być i tak tłumaczone z koreańskiego i nie ma sensu prowadzić tej sprawy w USA, ponieważ była jej część przeprowadzona w Korei i tam rozstrzygnięta, że oba podmioty są rezydentami Korei. No i że to w ogóle nie jest sprawa związana z Ameryką, no nie? Ale no i tak, Dark and Darker zostało ze Steama usunięte na podstawie DMCA claima stworzonego przez Nexona. Do gry nie mamy teraz dostępu. Mówiło się o tym, że ona miała wyjść gdzieś w kwietniu, jakiś early access miał być, czy na wakacje by miała wyjść w early accessie, czyli właśnie okres, który mamy teraz. Ale najważniejsze jest to, że chłopaki się nie poddali, nadal robią giga dobrą robotę i właśnie będziemy oglądać nową klasę, jaką jest Warlock.
No i ta gra jest całkowicie clunky, nie? Jak nie mieliście wcześniej z tym do czynienia. Curse of Pain. Okej, to trochę jak Spark wygląda, ale to dobra, to jakiś curse'a nakłada, ok. Pewnie to jest jakiś damage amplification, tak mi się wydaje? Power of Sacrifice. Ty życiem bijesz? Ta. Zwiększasz sobie damage za życie, okej. Nie wiem, czy to takie dobre, jak nie masz systemu heala na Warlocku. Może ma Warlock jakiegoś lifesteala. Curse of Pain. Curse of Weaken. Nie wygląda jak na razie przekonująco ten Warlock. Trochę mam wrażenie, że powtórzymy tutaj sytuację z Barda, że jest jakiś pomysł na stworzenie go. Ale te czary nie wyglądają przekonująco. W Dark and Darker jak możesz albo nałożyć na kogoś debuffa, albo mu zajebać w łeb, to mu chcesz zajebać w łeb. <laughs> W większości sytuacji. Oho, ktoś inny tu był. Tam druga ekipa była. Skoro były gazy. Jest jakiś nowy kopium, że jak jest Rogue 27 i Ranger 17, to to są kolejne daty wypuszczenia gry. 27. 27, 17 dnia miesiąca, czyli 5, czyli maj, no nie? Bo 12 plus 5, ta. Wychodzi maj 2024. To jest coś takiego a la Dark Messiah? Nie. To jest coś a la Tarkov, ale w średniowieczu. Wyobraź sobie Tarkowa, ale w średniowieczu. Czyli wchodzisz na mapę, masz PvE na mapie odgrywane, teoretycznie, ale do tego na tej samej mapie masz innych graczy. I po wejściu na mapę wszystko tracisz, ale masz escape pointy, dzięki którym możesz uciec z mapy. Letery nosi Warlock. Bandażem się uleczył w 2.34, no. Słychać strzały. Beka, że tam testują ludzie wewnętrznie to i umierają od szkieletów, nie? A nie uleczył faktycznie.
Podoba mi się ten nowy system odpoczynku, wiecie? I tego current health'a, tego życia, które możesz uleczyć i tego życia, którego nie jesteś w stanie uleczyć.
Dźwignie są po to, żeby za nie ciągnąć.
Oho, są hopy, są typy, są typy! Są typy! Długi range ma ten curse. Też ten Curse of Pain nakłada dotę, która bije? Jak na razie nie widzi mi się ten Warlock. Nie wydaje mi się, żeby był silny. 10 damage'a i 10 damage'a doty na 8 sekund. To słabe giga. To do takiego połkowania. A to imo słabe. Porównując to do Barba, który może się rozpędzić i kogoś po prostu zone-shotować w łeb. Oho, szkielet z włócznią. Oj, to będzie ciężkie chyba do dodżowania. To czerwony szkielet z włócznią był w ogóle. Nie no, clear tego Warlocka. Totalnie mi się nie widzi, nie? Aby swojemu w łeb dał. Zaraz obczaję, kapten. Głowę chowa przed łucznikiem, dobrze. Ej, ale oni grają jak totalne boby. Oni jeszcze nikogo nie spotkali, a wszyscy są na low HP. Jak totalne boby, stary. Nie da się solo. Właśnie, nie da się solo grać Warlockiem. Solo się nie da. Moldy Bread, nowy item. Ty w ogóle nie zwracam na to uwagi. Potki przerzucone. Te invis potki mają fajne zastosowanie, ale jest ciężko użyć w trakcie ucieczki, bo jest zbyt długo trwa ta mgła. Cześć Puerto. Ciekawe, jakie inne staty ma Warlock, no bo to są trzy czary pokazane. Zazwyczaj te klasy kastujące mają więcej.
No i też pytanie, jak ta dota się skaluje. Może Warlock będzie klasą, która się będzie dobrze skalowała. Pamiętacie, jak na mnichu się dziwnie skalował dot damage w pewnym momencie? Jak się skalował 1 do 1? I wyobraźcie sobie, że na tej docie będziesz miał 1 do obrażeń od magii, one ci będą dawały 1 do initial hita i 1 do na przykład każdego hita na sekundę, nie? Shrine. Dobra, to wziął do końca. Pokażcie jakąś walkę. Jestem ciekawy, na jakim poziomie deweloperzy walczą z innymi graczami. Ale jak na razie jak totalne boby grają. Więc są full obici. Warlock jedna, nie wiem, 15 HP, 1 dziesiąta. Warrior 40% życia. Oho, nie mów, że typ się od trapa wydupił. <laughs> Jezu, nie mogę. Te typy tu od trapów padają. No. No przecież trzech jesteście. Przecież go dojedziecie bez żadnego problemu. On ma Spyhandera, on się nie może zamachnąć. Z drugiej strony go, z prawej, nie z lewej jego. W sensie z jego lewej, z twojej prawej. Jeszcze z łucznikiem. Ja pierdolę, ty jaka... <laughs> Jakie gigaboby. Jakie kurwa gigaboby. Jest cały lód. Typy nawet nic nie zrobili w tym meczu. Mecze w tę grę nie są takie łatwe jak coś, nie? Normalni gracze grają o wiele, o wiele lepiej. Najlepszy był moment, jak ludzie płakali, że nie da się grać solo i dali Goblin Cavesy, po czym ludzie zaczęli płakać, że Goblin Cavesy są ciężkie. Tutaj największym problemem tej gry był fakt, że ludzie nie potrafili zrozumieć, że to nie jest gra, w której masz zawsze wygrać. To jest gra, w której masz mega często przegrać. Oho, drzwi ktoś otworzył.
Zombie nad nimi są, bo to jest pokój przejściowy. Mogę ich dojechać teraz, jak walczą z innymi. Bo to jest tak? Tak, no. Oni są tutaj i tam albo pod nimi, albo nad nimi ktoś jest. Oho, typ nie może podnieść tego, typ nie może podnieść biżuterii. O, rookie mistake. On mu tam bandaż wyrzucił, czy biżuterię? Biżuterię chyba też. Zapadło się pod tekstury, zdarzało się. Pułapki też zmienili, patrzcie, inaczej pułapki leżą. Portal wyjścia był. Dwa nawet. Nie z pochodnią przejść, bo jesteś wolniejszy. Oho. Ej, oni mają z mobami. <laughs> O kurwa. Ty, no najlepszy moment. Ty, ale... Bo patrzcie na to, patrzcie w slow motion na to.
X15, XD.
Nie mogę zmienić szybkości? Szybkość. Bo normalnie, jak wojownik by go nie zabił... Nie, dobra. Ale przeciągnął kamerę niepotrzebnie. On niepotrzebnie przeciągnął kamerę. Bo w tej grze nie dość, że się zamachniesz, to możesz jeszcze przyciągnąć kamerą i obrócić model postaci i się zamachniesz mocniej.
Florak Hyper. X1.
Jezu, jaka piękna akcja. Tak się kończy, słuchajcie, bambikowanie w lochu. <laughs> To, ale plan był dobry, w sumie są dwa portale, więc i tak by wszyscy nie wyszli, nie? Dwa portale tylko chłopaki widzą. O, czaszka, jakiś nowy przedmiot jest. Chłopie, jakbyśmy z dobrodziejem w to grali i bym coś takiego zrobił, ale by było wyzywane. O, chłopie. Wyobraźcie sobie, że w normalnej grze coś takiego wykonujesz. Ej, czas jest też tak jakby krótszy, mam wrażenie. Oni prawie nie... Oni się sami pozabijali. Ale beka.
Nie, Warlock słabo wygląda. Słaba klasa. Porównując do tego, jak Fighter nadal jest silny. O, na trzeci poziom ktoś zszedł. Porównując do tego, jak nadal silny jest Ranger i jak silny był Wojownik i Barbarzyńca w poprzednich testach, to ten Warlock wygląda bardzo słabo. Dawaj loading. Zobaczymy Barb. Ta Barb no schodzi na P3 40% życia. Ej, nie no, niech mi dadzą tę grę do testu. Ja on się tu wydupi, kurwa. <laughs> O Jesus. Dobra. No, to było zabawne. To było zabawne.
There can be no hope in this hell.
I Captain Morgan wysłał staty.
No hope at all.
Warlock. Agi, Will, Knowledge, Resourcefulness, Health. Perks, Torture Mastery. Life Leech on spell damage over time, but cannot heal with items. Oj, chyba nie. Magical Weapon buff. Weapons have no unique weapons to knowledge and are able to use rondel, daggers, falcon, crystal balls, spellbooks, and knowledge, okay. Curse of Sacrifice. Curses target with sacrifice, losing 2 health per second, but increasing strength by 15. Instantly deals 10 magic damage. I 10 damage przez następne 8 sekund. Tears of Weaken. Stat o 20%. Słabo wygląda Warlock.
Roseris X1.